Zapraszam na piąty odcinek Czystości z odzysku i przypominam, już trochę może do znudzenia, że zanim obejrzysz ten odcinek, najpierw koniecznie zobacz wszystkie poprzednie, bo to wszystko układa się w jakąś taką logiczną całość. Wystarczy tylko wejść na portal 2ryby.pl, a tam wszystko można znaleźć. Naturalna dynamika rozwoju związku związana jest też z dynamiką rozwoju miłości, bo podobnie jak człowiek dojrzewa, wkracza w poszczególne etapy, które mają go doprowadzić do dojrzałości, tak też miłość, która jest podstawą osób budujących związek, też dojrzewa i zmienia się. A w zasadzie nawet to nie miłość dojrzewa, tylko ludzie, którzy kochają, dojrzewają. Można wyróżnić przynajmniej takie trzy etapy na drodze rozwoju miłości. Pierwszy etap przeżywamy w dzieciństwie, jest to miłość pod hasłem dobrze, że jesteś dla mnie. Można ją przyrównać do miłości małego dziecka. Taka miłość jest zaborcza, zazdrosna, pełna silnych emocji, które nieustannie się zmieniają. To okres, w którym przeżywana jest fascynacja, zachwyt, pojawia się idealizacja osoby ukochanej, widzi się tylko jej zalety, które nie zawsze są realne. To czas odizolowania też od grupy, zachłanność na kontakty z ukochaną osobą. Im mniej jest dziecko dojrzałe albo osoba kochająca tą miłością jest mniej dojrzała, tym trudniej jej spojrzeć realnie, krytycznie na osobę ukochaną. To czas, w którym osoba kochająca tą miłością pragnie zaspokoić przede wszystkim swoje potrzeby, nawet kosztem tej drugiej ukochanej osoby, a związek stara się budować w konwencji ja potrzebuję, próbując podporządkować sobie nawet osobę ukochaną. Bo jeśli będzie tak, jak ja uważam, będzie dużo lepiej. Ten pierwszy etap to miłość egoistyczna, wpatrzona w siebie, oczekująca zaspokojenia swoich potrzeb. Drugi etap przeżywany jest pod hasłem dobrze, że jesteśmy. Tę miłość można porównać do miłości nastolatków. Chcę uczestniczyć we wszystkich sprawach, które są twoje.
Mam wciąż najlepsze rozwiązania, a ty masz je przyjmować. To miłość, która jest sprawiedliwa. Wszystko dzielimy na pół. Obowiązki, zadania, musi być wszystko porówno. Ważne w tym czasie jest odkrywanie tego, że ktoś ma coś, w czym jest lepszy ode mnie. A więc tu podział obowiązku może być ja to, ty tamto. I wreszcie miłość dojrzała, która toczy się pod hasłem dobrze, że jestem dla ciebie. To miłość, która chce dawać, w tym odnajduje szczęście. To miłość altruistyczna, ale też miłość ta umie przyjmować, choć nie musi. I w tym przyjmowaniu daje możliwość doświadczenia szczęścia przez ofiarodawcę. To miłość, która chce się dzielić. Ten etap zapoczątkowuje małżeństwo. I wtedy współżycie też spełnia swoją rolę, prowadzi do owocowania tej miłości, do budowania pomników tej miłości, czyli pojawiają się dzieci. Względem dzieci miłość ta uczy samodzielności i cieszy się, gdy dziecko zaczyna swoje niezależnie, w pełni samodzielne życie. Na tych trzech różnych etapach inaczej wygląda też miłość erotyczna, ale aby to omówić, potrzebujemy zupełnie nowego cyklu na portalu Dwie Ryby i być może kiedyś z tym się spotkamy. Czym w końcu jest ten program Czystość z odzysku? No o tym już w następnym odcinku, na który bardzo serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.